Paulina Anrzejewska, zona Mateusza bez makijazu. Mateusz Damiecki poznal Paulinę Andrzejewska, kiedy już calkowicie zwatpil, czy zdola ulozyc sobie zycie. 12 lat temu popelnil blad, który sprawil, że przez kilka kolejnych lat trudno mu bylo zaufać jakiejkolwiek kobiecie. We wrześniu 2010 roku poslubil Patrycję Krogulska, w której byl do tego stopnia zakochany, że nie dostrzegał zainteresowania, jakim obdarza ona innych mężczyzn. Po latach ujawnil, że powodem zakończenia ich trwającego zaledwie 8 miesięcy małżeństwa była zdrada. Patrycja z kolei była rozzalona odkryciem, że zapracowany Mateusz praktycznie nie bywał w domu. Traumatyczne przeżycia polożyły się cieniem na życiu Damieckiego. Na szczęście w jego życiu pojawiła się instruktorka baletu Patrycja Andrzejewska. Mateusz szybko zorientował się, że tym razem naprawdę spotkał miłość swojego życia. Jednak ze ślubem wolał poczekać na kościelne orzeczenie nieważności pierwszego małżeństwa. Ostatecznie poslubił Paulinę dopiero w 2018 roku, po 7 latach związku. W rozmowie z Party wyznał, że każdego dnia zakochuje się w swojej zonie na nowo. Jest niezwykle skromna, dobra i wrażliwa osoba, a przy tym stanowcza i konkretna. Nigdy nie dotarłbym do tego miejsca w życiu, w którym jestem, gdyby nie moja zona. Czasem myślę, że gdybyśmy nie byli razem, nie miałby kto stawiać mnie do pionu. Moja zona jest dla mnie partnerem, przyjacielem i moja wielka miłością. Zalety charakteru i dał Pauliny w parze z pięknym zewnętrznym. Jako tancerka i choreografka. Nawet po dwóch ciazach dysponuje idealnym, wysportowanym ciałem. Ostatnio zas, gdy pokazała się na Instagramie bez makijażu, wywołała powszechny zachwyt. Pod jej zdjęciem z mezami serduszkami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy posypały się komplementy. Oboje jesteście piękni. Cudownie się patrzy na was. Piękna z was para, ma pani śliczny uśmiech. Ulubieni, wspaniali, wrażliwi i po prostu dobrzy ludzie. Zdjęcia bez makijażu i retuszu to rzadkość na Instagramie. Powinno ich być więcej.